Nie jest to łatwe, słuchajcie, ale damy radę.
Bardzo ciężko się zrywa takie słowa.
Aż do skutku.
Piłkarską w Polsce, która od tych najlepszych lat szkolnych jest obecna na
To może się okazać
Mówili do siebie tylko miłe słowa, gdybyśmy byli zadowoleni, gdybyśmy byli szczęśliwi. Bo wydawałoby się, że dziwny to jest takie słowo niebolesne, ale...
Słowo ma moc. Słowo ma moc tworzenia i niszczenia.
Ty wygibusie! <laughs> Nie, nie wygibusie. Ty mój przyjacielu.
Babcia pokiwała wtedy głową, ale teraz była zaniepokojona.
Uwaga, cisza na planie.
Ujęcie szóste.
Nie chcę ranić.
Nie chcę krzywdzić.
Nie chcę krzywdzić.
Ja.
Ja. Takiego jak ja.
Wziąłem w tej akcji udział dlatego, że uważam, że jest to inicjatywa, którą naprawdę trzeba wspierać.
Słowa ranią bardziej niż uderzenie, bo uderzenie zostawia siniak, który zejdzie, albo można zamalować. Chorych słów nie da się zamalować, nie da się wymazać gumką, one zostają.
Na co dzień również po prostu zatruwamy sobie życie tymi chorymi słowami, a od słów Wszystko się zaczyna.
Myślę, że to jest bardzo niebezpieczne, używanie takich słów, które mogą wpłynąć na psychikę człowieka negatywnie, jest bardzo niebezpieczne i trzeba się nad tym mocno zastanowić.
Myślę, że właśnie takie akcje jak te będą sprawiać, że ta wrażliwość społeczna też będzie większa.
I świadomość.
Dużo jest takich momentów, że ludzie tak jakby się bali tych osób niepełnosprawnych, żeby im nie uprzykrzać życie, ale im pomóc.
Każda warstwa człowieka jest inna, tak? Każdy jest inny, nie jest idealny i dlatego chciałem po prostu wystąpić w tym spocie.
Nie podoba mi się, że jesteśmy dla siebie źli, że robimy sobie krzywdę. To niedobrze.
Szanujmy się nawzajem. I kalekę, i starca. Szanujmy, bo my jesteśmy wszyscy tacy sami, tylko on jest starszy i bardziej ułomny. Nas też to czeka, oby jak najpóźniej.
Przestaw się na zdrowemyślenie.org.